No, jesteśmy na zachodnim zboczu Wielkiej Cisowej Grapy. Poniżej y, takiej drogi, która trawersuje y, to zbocze. No i tu jest y, taka ciekawa sytuacja się tutaj dzieje, y, że w maju jak są ulewy, to tutaj lecą takie wielkości głazy tam y, ze zbocza powyżej. Wam pokażę to zbocze stamtąd. Tam pomiędzy drzewami są takie niewielkie ściany skalne, takie no kilka metrów wysokości. No i ta, ten grunt pod nimi w maju jak są deszcze rozmaka, no i lecą takie kilkutonowe wanty, nie? Kilkuset kilogramowe jak tamte. No ta tutaj ma ponad metr sześcienny objętości, to będzie na pewno ważyła około trzech ton, to, to, to nie ma bata, nie? Tam wyżej podejdę, to wam też takich parę want pokażę, też podobnych jak ta. Co się na drodze, no tutaj jeszcze taka omszona już wanta. Takie wantowisko się tu porobiło. Podejdę tu wyżej, o tutaj kolejna taka też omszona, bo stara. No tutaj regularnie spadają te głazy, nie? Pewnie po jakichś większych deszczach. I ten. Zaraz tutaj wyjdę, to, to wam pokażę te, te też większe takie, co tutaj są. No, jesteśmy na tej drodze. Tutaj kolejna taka wanta. No, tutaj jeszcze jedna. No, taka. Taka tutaj. No i taka jeszcze jedna. No. No i tak tu właśnie lecą te kamienia. Chcę wypatrzeć jakąś ściankę, którą by było widać. Tak pomiędzy tymi drzewami tutaj. Ja ją widzę, wam zbliżę, może wy zobaczycie. Nie, bo mi tu światło świeci. Ale musicie mi wierzyć na słowo, pomiędzy tymi dwoma drzewami tam jest taka ścianka. I ze ścianek obok tam lecą takie kamienie. No i tak to wygląda, nie? A i tu ciekawostka, to drzewo złamane, co widać. O to, nie? To przecież to na bank yy, ten. Któraś wanta uwaliła, jak przelatywała w dół, nie? Któraś z tych pierwszych, którą tam pokazywałem, pewnie się przyczyniła do złamania tego drzewa. No bo tu widać, tu widać konarnia, a Tutaj w dole widać górną część drzewa, nie? No i tam te wanty, nie? Aha, nie widać ich, to wam pokażę tak z bliższa, nie? Te wanty tam, no. Pewnie któraś z nich musiała walnąć w to i, i po prostu z takim impetem to tam poleciało, nie? Więc też się zastanawiam, czy w ogóle ja tu jestem bezpieczny w tym momencie, nie? Czy się coś za chwilę nie oderwie, nie? Bo to ciągle tu coś leci, nie? No ciągle, no. Jak są po prostu roztopy, nie? Roztopy i jeszcze jak w maju poleje, no to tutaj jest bombardowanie właśnie takimi głazami, nie? No to w zasadzie tyle.